Plaża numer 16. Mamy tutaj drzewka. Tam jest kolejna zatoczka. 17, no już nie mówię, że 18, 19, tam jest 20. No tam już próbowaliśmy dojechać, ale już jest tak wąsko i tyle ludzi, że ciężko się przepchać osobówką, ale rowerami spokojnie tam przejedziemy sobie, bo tam już jest koniec. Koniec Ciovo. No tu mam cały Split, port widać. Tu widać rezydencję, w której pan Makłowicz robi swoje programy. Piękna plażeczka. Cisza, spokój. Mamy oczywiście nad sobą drzewka, auto za nami. Zaraz wchodzimy do wody.